Vancouver, Kolumbia Brytyjska. Centrum przedawkowań. Dokąd uzależnieni jadą umierać.
Mogę dostać fentanyl od lekarza.
Stary, cały dzień palę crack. To nie dragi, To uzależniony.
Nie tutaj.
Doszliśmy do tego, że dajemy ludziom narkotyki z automatu.
Styczeń 2023. Kolumbia Brytyjska dekryminalizuje małe ilości twardych dragów, pierwsza w Kanadzie.
Dragi są dobre w umiarze. Bóg je stworzył.
Cel? Destygmatyzacja używania dragów. Mniej spraw karnych i zachęta do szukania pomocy.
Ci ludzie są szaleni i tak nie mają życia. O wow, i to dzieje się otwarcie.
Jednak rok później rekordowe zgony z przedawkowania w Kolumbii Brytyjskiej. 7 osób dziennie. Rząd ponownie skryminalizował publiczne używanie dragów w kwietniu 2024. Czy kanadyjski eksperyment był porażką? A może brakowało kluczowych elementów układanki? Pojechałem nocą do Downtown East Hastings zobaczyć, czy ludzie nadal biorą publicznie i jakie jest rozwiązanie. Skoro bonga i kominiarki są w każdym sklepie. Byłem ciekaw, co myślą właściciele firm w East Hastings. Dobra, witam cię na bazarze z akcesoriami. Mamy kominiarki, mamy bonga, mamy wszystko. Nieskończona ilość akcesoriów do ćpania. Czy wielu ludzi przychodzi tu kupować bongo do palenia mety albo fentanylu?
Najprawdopodobniej.
Najprawdopodobniej.
Jak bezpiecznie tu dla szefa i pracownika?
Niezbyt, ale jeśli jesteś dobry dla tych ludzi, oni są dobrzy, dla ciebie też.
Jo, jak leci? Często kradną?
Tak.
Te drzwi są po to, żeby mniej kradli?
Tak, szef to wstawił.
Okej.
Dla bezpieczeństwa.
I czy to nowe zjawisko?
Tak.
Czy to Nowe.
nowe?
Kiedy?
Przez ostatnie lata.
Okej. Czy wielu ćpunów tu przychodzi, kupuje bongo i pali fentanyl?
Nie mam pojęcia.
Okej, rozumiem.
Gangsterzy przychodzą tu po kominiarki?
I spójrzcie, zdemaskujemy ich. Mamy złodzieja, złodzieja, złodzieja. Pytanie do was. Czy często ludzie was okradają?
Czasami tak.
Czasami? Widzicie potem te rzeczy na ulicy?
Nie, ale biorą i uciekają, tak bywa.
Okej. Czy policja coś teraz robi?
Próbują pomóc, ale są trochę spóźnieni.
No dobra, rozumiem.
Ale starają się nam pomagać.
Czy to zdarza się tutaj każdego dnia?
Coś raz na jakiś czas?
Tak.
Na pewno. Zależy od ich aktywności.
Jasne.
Tak naćpani, że nie wiedzą, co robią. Tak to się dzieje.
Lepiej czy gorzej przez ostatnie 4-5 lat?
Teraz jest gorzej.
Znowu łatwo o akcesoria do dragów i produkty z pustyni żywnościowej. 3 płatki za 15 dolców, noże za 25 dolarów, czapki za 25 dolarów. Wydaj 50 na bongo i palnik, masz darmowy butan. 3 butany za 10 dolarów.
Jak się prowadzi tu sklep? Robi się czasem niebezpiecznie?
Już się robi.
Czy to szalone?
Tak.
To ma zapobiec napadowi? Tak?
Tak.
Często was okradają?
Tak.
Tak?
To miejsce wygląda na dość zniszczone. Więcej bong. Więcej bong. Bonga, bonga, bonga.
Łatwiej tu dostać bongo niż monstera.
Nie mówiąc o igłach, folii i wszystkim, co potrzebne, by wspierać nałóg. Prawie jakby organizacje non-profit i NGO miały motywację, by ludzie pozostali uzależnieni, zamiast kierować ich ku rehabilitacji.
Stary, cały dzień palę crack. To nie.
Nie rozumiem.
Narkotyki. To osoba uzależniona. Właśnie.
Moje pytanie. Redukować szkody, utrzymać przy życiu, ale bez nacisku na pomoc w detoksie, odwyku. Jeśli można się zatruć szybciej czymś takim, to może alkohol. Rząd nie rozdaje kieliszków wódki, prawda?
Moje pokolenie nie miało takich problemów, a mam 56 lat.
Alkoholik? Fentanyl?
Fentanyl to obłęd.
To prawda. Nie chcę popadać w teorie spiskowe.
Tak. Proszę, zrób to.
Rząd kontroluje handel dragami i zawsze tak było.
Jasne.
Cofnij się do Kompanii Wschodnioindyjskiej i wojen opiumowych. Co zrobiliśmy Indiom i Chinom? Co zrobiło Imperium Brytyjskie?
Tak, okropne.
Czemu mieliby rezygnować z najcenniejszego towaru?
To jak odwrotne wojny opiumowe?
Ciekawe postrzeganie Chin jako dostawcy fentanylu.
Tak.
Nie wiem, czy to prawda. To dobra propaganda. Więc zróbmy ze mnie złego faceta. Zróbmy z nich złych ludzi. Zróbmy z niechcianych środkowych dzieci złych ludzi.
Rozumiem.
Tak, dyskryminujmy ich wszystkich, ćpunów bezdomnych.
Jak uzależniony?
Oni wolą narzekać na gówno w zaułku, niż dać to i to ja.
Rozumiem twój punkt. Po co dyskryminować tych ludzi? Po co ich stygmatyzować? Ale czy nie powinno się piętnować brania dragów, prawda? Czemu nie piętnować czegoś, co zabija ludzi?
Cóż, wspieramy cele organów ścigania, wybierając te rządy i pozwalając im realizować cele kryminalizacji narkotyków.
Tak.
A robiąc to, stworzyliśmy czarny rynek dla terrorystów.
Co my tu mamy? Mały targ z kradzionymi rzeczami?
Nie, rzeczy, które mam i z moich
Bez oceniania ciekaw jestem.
Sprzedajesz to?
podróży.
Okej.
Cóż tak, bo musiałem zdobyć pieniądze, żeby komuś pomóc. Ma wielkie kłopoty, zdobyłem już $65.
Okej.
Potrzebuję 70.
Spłaca długi, jak sądzę?
Jasne, że tak.
Jak częste? Słyszę, środa z zasiłkiem. Wtedy są wypłaty.
Masz długi w dniu zasiłku, nie płaci.
Tak.
Dają ci trochę czasu, prawda? A jeśli spłacisz 1/3, ona, pomagam jej, dostanie przedłużenie i może iść sprzedawać dupę czy cokolwiek, wiesz, żeby kogoś zdobyć.
Ciałem, tak, dokładnie.
Tak, sprzedawać ciało. Tak, dałem jej czas do 8 wieczorem.
Wiesz, co zrobimy?
Co?
Dobijemy do 70. Dzięki.
Dzięki, stary.
Jak na ulicach? Co nowego ostatnio?
Gangi tu rządzą.
Słyszeliśmy. Wiele gangów z Montrealu weszło tu ze wschodu.
A nie wiem nic o tym. Są takie, które były tu od zawsze.
Widzisz lokalne gangi?
To właśnie widzę.
Czy jest tu bezpiecznie?
Chyba że masz duże, niespłacone długi.
Jak długo mieszkasz na ulicy, mogę spytać?
Nie, mieszkam.
O, mieszkasz w SRO?
Tak.
Jak jest w SRO? Słyszeliśmy różne opinie.
Byłem w syfie przez 16 lat. Nienawidziłem tego. Niezdrowo, brudno. Teraz jestem w czystszym, ale są inne problemy. Problemy społeczne są gorsze.
Jasne.
Bezpieczny punkt iniekcji nic nie daje. Mówią, chcemy ratować tych ludzi.
Redukcja szkód. Tak, to wszystko.
Redukcja szkód i ratowanie życia. A oni i tak nie mają życia. Ci ludzie są szaleni.
Okej.
Więc myślisz, że rząd inwestuje w ludzi, którzy zaszli za daleko? Czy o to ci chodzi?
Potrzebują prawdziwego programu zdrowienia.
Coś jak Detoks, odwyk, leczenie?
Muszą inwestować i zlikwidować bezpieczny punkt iniekcji, czy jak go tam zwiecie.
Przyjąłem. Skoro o tym mowa, właśnie teraz ten młody człowiek wyciąga palnik i zapali trochę mety, fentanylu, heroiny.
O wow! I to dzieje się otwarcie, ale To jest jakby legalne, wiesz.
Dokładnie. Tak!
Tak.
Podobno znowu to jest nielegalne.
Naprawdę? Ale dalej to robią.
Dokładnie.
I nadal.
Przechodzą obok, jakby nic nie robili.
Pytam ludzi o opinię, czy tego rodzaju redukcja szkód pomaga, czy szkodzi.
W pewnym sensie to umożliwia, ale jednocześnie można by to prowadzić inaczej. Pomogłoby, gdyby było robione właściwie.
Mówiłeś, bierzesz coś?
Fentanyl i trochę mety tu i tam, ale codziennie palę trawkę.
Ile razy już umarłeś?
To duże, to trudne pytanie.
Szalone pytanie, ale gdy pytam biorącego fenta, odpowiedź to 2, 3, Tysiące.
Tysiące, stary. Tak, nie tylko od prochów, od wszystkiego w życiu.
Tak, co można zrobić, by to naprawić? Gdyby ktoś zaproponował, hej, chcesz iść na detoks teraz, skorzystałbyś?
A nie, bo nie sądzę, że to działa, stary.
Tak.
Musisz być gotowy. To twoja decyzja. Tak jakby. Nie możesz pomóc komuś, kto nie chce pomóc sobie, prawda?
Czy podejście najpierw mieszkanie działa? Widziałeś wielu przedawkowujących w tych domach? W SRO, które dostali?
Mieszkam w Molson na rogu Hastings i Main w centrum. Mieliśmy kilka przypadków.
Tak.
W ostatnich 2 latach to się zdarzy wszędzie, gdzie są dragi.
Tak.
Problem narkotykowy jest poważny. Myślę, że zawsze był, ale od 2016 stał się epidemią i nie widać poprawy. Mam nadzieję, że tak.
Czy uważasz, że redukcja szkód pomogła ludziom rzucić narkotyki, czy pogorszyła sytuację?
A nie wiem, stary, różnie bywa, prawda? Pochodzę z miasta, gdzie redukcja szkód jest rzadkością, a to też nie pomaga scenie, prawda? Więc czy jest nadmiar? Może, ale szybki dostęp to szybki dostęp, prawda? Użytkownik będzie brał, prawda? Nikt nie staje się czystszy, bezpieczniejszy, chyba że chce, prawda?
Znasz wielu korzystających z bezpiecznych punktów iniekcji tutaj? Są dobre?
Pracowałem w jednym.
Tak? Jakie doświadczenie?
Dobre, bardzo pomocne, zwłaszcza przy tutejszych narkotykach. Ciężkie środki uspokajające, bezpieczny punkt iniekcji, ogromna pomoc dla kobiet, myślę.
Czy to stoisko z kradzionymi rzeczami tutaj?
Nie, to moje rzeczy. Robiłem to, aż stało się to ciężkie dla serca.
Co sądzisz o redukcji szkód tutaj? Działa czy nie działa?
To dobra rzecz. Nie wyobrażam sobie dzielenia igieł i radzenia sobie tak. To ratuje życie.
Jak długo jesteś w East Hastings?
Całe życie. Urodzony w USA i tu przyjeżdżam grzeszyć.
Narkotykowy Disneyland?
Tak, tak.
Czy zawsze tak było? Odkąd tu jesteś?
Różnie z tym.
Tak.
15 lat temu było jakby lekko.
Rozumiem.
I heroina, a teraz to fentanyl. Nie sądzę, by było to zdrowe.
Tak.
To bardzo złe.
Czy widziałeś też tutaj ksylazynę i trank?
Tak. Jestem okaleczony. Ledwo chodzę przez tę ksylazynę.
Bolą cię plecy? Nie wygląda to komfortowo.
O, tak. Przejście dwóch, trzech przecznic to godzina. To nie fajne.
Wiedziałeś, że to będzie efekt uboczny? To zginanie pleców?
Nie.
Gdyby dzieciak chciał spróbować fentanylu, poleciłbyś ksylazynę lub trank?
Nie, nigdy.
Ile razy już tutaj umarłeś?
Mam dziwną przypadłość. Jestem odporny na narkotyki.
Okej, ciekawe.
Nie przedawkowuję. Robię to od 30 lat.
Największy drag z wyboru tutaj teraz? Fentanyl?
Pewnie fentanyl, koka i amfa. Wszędzie krakowcy.
Tak.
Tak.
Ostatnie pytanie. Zmarli tu twoi przyjaciele lub rodzina?
O tak.
Tak.
W moim budynku co tydzień ktoś odpada.
Jesteś w SRO?
Tak.
Tak.
To piekło. Mam dilera i dziewczynę prostytutkę. Mieszkam między nimi dwoma.
Gdybyś chciał wytrzeźwieć w SRO, byłoby to prawie niemożliwe. A tak?
Tak, nie mógłbym, nie.
Bo jesteś tak blisko tych wszystkich użytkowników i dealerów, czy jak?
Dokładnie.
Tak.
Tutaj nie da się tak. Lekarz da ci narkotyki. Mogę kupić fentanyl od lekarza.
Czy więcej ludzi zaczęło tu brać od 2016 roku?
Tak, mniej ludzi tu bierze, bo wielu zmarło przez kryzys fentanylowy.
Okej.
Można umrzeć od palenia smoka.
Tak.
Przy heroinie prawie nigdy się nie zdarzało, by kogoś powaliło.
Smoka, czyli?
Kiedy palisz, trochę na folii aluminiowej.
Poszedłem tam i dali mi trochę folii aluminiowej i igieł.
O, tak, to się nazywa redukcja szkód.
Tak, tak. Myślisz, że to pomaga, czy sprawia, że więcej ludzi umiera?
To znaczy to... Nie wiem, to jest jakiś argument, prawda? Można na to patrzeć dwojako.
Tak.
Ludzie tutaj umierają, sytuacja eskaluje.
Tak.
To jest ta ciemna strona tego, co dzieje się od kilku ostatnich lat. Nie wierzę, że policja celowo zabija ludzi, ale z pewnością odwracają wzrok, gdy ludzie umierają, po prostu na to pozwalają.
Przyjacielu, powiem ci coś, czego ludzie nie wiedzą o okolicy. Ważne, by nie pokazywać mojej twarzy, bo jest mnóstwo wymuszeń.
Tak. Nałożymy piksele.
Kobiety rządzą ulicą. Są chore psychicznie i nieobliczalne. I nie wiesz, czy po prostu nie dostaniesz w łeb, siedząc sobie i pilnując własnego nosa. Dostałam za łomot kilka dni przed wypłatą zasiłku.
Tak.
Była 8 wieczorem, szłam przez ten tunel, spuściła mi łomot, moje oczy były...
Okej, ale naprawdę bez żadnego powodu?
Chciała moją torbę, nękała mnie miesiącami, bo jest lesbijką. Nie wiem, o co jej chodziło.
Okej.
Byłam w siniakach i krwi. Gliniarze siedzieli obok. Biegłam krzycząc, pomóżcie!
Nic nie robią, prawda?
Jestem we krwi.
Co za bezczynność.
Piekło strasznie, krew i łzy bolą. Glina, jesteśmy tu w innej sprawie. Ja nie mam telefonu, jestem spłukana. Opieka nie płaciła mi od 3 miesięcy. To niebezpieczne, kradniesz w sklepach, starasz się nie krzywdzić ludzi, prawda?
Co ty robisz?
Idąc przez zaułki pełne ciał.
Cześć tam na górze. Cześć.
Małe sklepiki z kradzionym towarem.
Mamy tu mały targ Chinatown. Mamy trochę towarów. Rzuć okiem na towary. I czasem szczura. Podwójny szczur.
Kurczę, źle ze szczurami.
Jak to się ma do współczucia? Czy jako społeczeństwo spisaliśmy ich na straty i uznaliśmy, że dawanie im narzędzi do przedawkowania, aż umrą, to najlepsza opcja?
Zanim zagłębię się w East Hastings w erze stronniczości mediów, trudno wiedzieć, co jest fake newsem, a co prawdą.
Na szczęście Straight Arrow News dostarcza reportaże oparte na faktach. Używając mediów, by śledzić newsy pomijane przez mainstream, zawsze pokazując obie strony. Tucker Carlson w Rosji z wywiadem z Ławrowem. Lewa. Republikanie z Michigan chcący zdelegalizować małżeństwa homoseksualne, prawa. Pomaga uzyskać pełny obraz świata, unikając stronniczości mediów. Montując film, dowiedziałem się, gruziński lider opozycji aresztowany po 6 dniach protestów. Wybory w Rumunii odwołane po oskarżeniach o rosyjską ingerencję. Chcesz wiedzieć więcej? Narzędzie krajobrazu medialnego pokazuje serwisy relacjonujące sprawę i grupuje je wg stronniczości. Chcesz oryginał? Kliknij ikonę serwisu. Przeniesie cię do relacji. By być na bieżąco, unikać dezinformacji i stronniczości, wejdź na sun.com Tyler Oliveira za darmo. Sun.com Tyler Oliveira. Dzięki, Sun. Wracamy.
Pytanie, szefie. Palisz fenta? Fenta. Tak.
Dobra, odpalę fenta na koniec nocy. Mam nadzieję, że nie na stałe.
Co ty? Co ty palisz?
Fenta.
Co to jest
Fent, tak.
Każdy o IQ powyżej 80, kto nie zaprzecza faktom, wie, że bonga sprzedawane na rogach East Hastings służą do czegoś innego niż trawka. East Hastings to czarna dziura dająca narkomanom wszystko do samozniszczenia. Jasne było, że rekryminalizacja używania narkotyków publicznie niczego nie ograniczyła.
Więc z kim tu jestem?
Słucham, co mówiłeś? Jestem Derek, na imię mi Derek.
Od kiedy tu jesteś?
Jesteśmy tu na Granville od 15-16 lat, jakoś tak.
Lepiej czy gorzej? Odkąd tu jesteś?
Znacznie gorzej.
Znacznie gorzej?
Gorzej, stary.
Jak to, szefie?
To, że kradzież od przyjaciół jest spoko. Tu jest naprawdę źle.
Tak, myślisz, że głównie fentanyl spowodował tu problemy?
Naprawdę tak myślę. Szczerze.
Nie tylko fentanyl, też leniwe rodzicielstwo. Jakbyś częściej dawał klapsa dzieciom, ustawił je. Tak to jest, brachu.
Wszędzie widzę te bonga. Czy większość kupuje je i pali w nich fentanyl, heroinę, takie rzeczy?
Tak, Jasne, tak.
Co sądzisz o redukcji szkód tutaj? Pomaga czy szkodzi ludziom?
Pół na pół. Jednocześnie stwarzasz warunki. Jednocześnie krzywdzisz ludzi, myślę. Prawda?
Oni ratują wiele żyć, ale wiesz, oni też krzywdzą wiele żyć, prawda?
Co jest? Przeprowadzamy wywiady. Złe wieści?
Tak.
Tutaj czy generalnie?
Ogólnie brachu.
Okej, upewniamy się, że wszystkim pasuje.
Twój wybór.
Co masz na myśli? Jesteśmy pokojowi.
Ja też brak.
Okej, w porządku. Jesteśmy na luzie. Rozmawiamy o redukcji szkód, czy ona bardziej pomaga, czy jednak szkodzi. Ale myślę, że ten gość nas zabije, jeśli będziemy tu za długo pajacować.
On? Nie.
Jest spoko?
Nie, nie zrobi tego. Nie może, bo mu nie pozwolę.
Patrzę przez ulicę, widzę Inside tutaj, prawda? Dobra rzecz czy zła? Co myślisz?
Wspaniała rzecz.
Wspaniała rzecz?
Odkąd istnieje, uratowano wiele żyć. Nie słyszałam, by ktoś tam przedawkował i zmarł. Byłam.
Myślisz, że to umożliwia branie, czy jest głównie dobre? Pomaga ludziom, gdy przedawkują?
Myślę, że jedno i drugie. Umożliwia w pewnym sensie. Przyjechałam tu mając 19 lat, odwiedzałam mamę. Widziałam te imprezy, widziałam imprezy mamy. Jak skończyłam 19 lat, miałam tu iść tylko do dentysty.
Tak.
Wizytę miałam po południu. Przyjechałam rano spotkać przyjaciół mamy. Jestem tu od tamtej pory. Miałam 19 lat, nie wyjechałam. Tata zmarł tutaj.
Tak.
Wtedy pił. Próbowali też redukcji szkód dla alkoholu.
Tak.
Poważnie, to uratowało życia. Chciałabym, żeby ludzie rozumieli więcej, wiesz? I
Co jest teraz źle rozumiane?
że to ratuje życia.
Czy za łatwo tu zdobyć narkotyki? Czy i tak je zdobędziesz? Więc lepiej to ułatwić i uczynić bezpiecznym? Co myślisz?
Jest łatwo i niełatwo. Jestem tu 30 lat.
Tak, tak.
Jesteś tu 30 lat. Zdobywasz szacunek. Kiedyś ludzie nie okradali się nawzajem. Kto to robił, był wyrzucany. Teraz to szaleństwo. Chcę wyjść z nałogu i być tutaj. Poszłam do szkoły na doradcę do uzależnień.
Tak.
Miałam 2 egzaminy, 2 poprawki, miałabym dyplom. Miałam nawrót, gdy zmarła mama. Chcę wyjść z nałogu i chcę się wyrwać.
Tak.
Być tutaj i pomagać innym.
Prosiłaś o detoks?
Jeszcze nie.
Że nie gotowa?
Jestem całkiem blisko.
Tak.
Tak, stałam prosto, już nie. Teraz jestem pochylona.
Tak. Od uspokajacza?
Tak, dokładnie.
Tak?
I wiesz co? Mój chłopak i ja chcemy się pobrać.
Tak.
Chcę iść do ołtarza stojąc prosto.
Tak. Mam nadzieję, że kiedyś wyjdziesz z nałogu, jeśli chcesz. Myślę. Nie chcę widzieć, jak umierasz. Nie chcesz tu umrzeć.
Chcę pomagać.
Tak. Twoja historia może zainspirować wielu.
Dziękuję.
Tak, ja wierzę w ciebie.
Cieszę się, że cię dziś spotkaliśmy. Mieliśmy.
Tak, wiem, to szalony świat, prawda?
Ty też mnie inspirujesz.
Ja. Zrobisz to? Tak. Chcę, byś wyszła z nałogu. Była trzeźwa. Nie chcę, byś umarła. Dopiero cię poznałem. Widzisz.
Ty, ale nie musisz.
Bezpiecznej nocy. W porządku. Dobrze.
Redukcja szkód ma zapobiegać przedawkowaniom, ratować życie, ograniczać choroby, ale mam wrażenie, że kopiując portugalski model, Vancouver zapomniało, że to środek do celu, jedno z narzędzi w podejściu zachęt, by pomóc narkomanom w reintegracji, znalezieniu pracy, traktując nałóg jak kryzys zdrowotny, nie przestępstwo. Gdyby tylko istniał lekarz badający ten problem przez 20 lat i mający praktyczne rozwiązanie dla epidemii narkotykowej w Kanadzie.
Opowiedz mi proszę o badaniach, które prowadziłeś. Jak to było, że nakazano ich zniszczenie i co właściwie odkryłeś?
Mój pierwszy mentor, profesor Bruce Alexander, znawcy tematu uzależnień, na pewno skojarzą go z eksperymentem Szczurzy Park. Bruce pokazał coś, co miało na mnie ogromny wpływ, a mianowicie, że szczury trzymane w izolacji, mając do wyboru morfinę albo zwykłą karmę, bardzo często wybierały właśnie morfinę.
Okej.
Ale jeśli te same szczury, nawet uzależnione w izolacji, przeniesiesz do środowiska przypominającego park z innymi szczurami i różnymi zajęciami, to one zmienią swoje preferencje i wybiorą karmę. To jest niczym naturalna interwencja. Częściowo zainspirowało to ważne odkrycie z lat 70. o weteranach z Wietnamu uzależnionych od heroiny. W skrócie, wrócili do domu i niewielu miało nadal problemy z heroiną. Niewielu z nich korzystało z leczenia. To jest właśnie wynik zmiany środowiska. Nawet z dostępem do morfiny dajesz im po prostu lepsze zajęcia. To mimowolna interwencja.
Okej.
A dobrowolna? Czy moglibyśmy podejść do ludzi na ulicy i powiedzieć: hej, widzę, że się zmagasz, mam coś do zaoferowania. Czy coś z tego brzmi dobrze? Jedno z badań polegało na oferowaniu wyboru mieszkań w budynkach z ustaloną mieszanką społeczną. Ludzie płacący czynsz, żyjący normalnie. Naszą rolą było zapewnienie naszym klientom takiego wsparcia, jakiego potrzebowali, by mogli odnieść sukces w tej nowej sytuacji.
Jak się potoczyło?
Klinicyści byli najbardziej pesymistyczni.
Tak.
Mówili, że to nie zadziała, ludzie się nie zmienią, właściciele nie wynajmą, a jeśli tak, to pożałują. To pochodziło od ludzi, którzy mają pomagać, ale zrobiliśmy to i co ważne, odnieśliśmy sukces. Losowo przydzieliliśmy ludzi bezdomnych od około 10 lat. Jednych do standardowej opieki, tu w Kolumbii Brytyjskiej to koszt ok, 55 tysięcy dolarów rocznie, schroniska, pomoc uliczna itp.
Okej.
Drugich do opisanej interwencji, dając im wybór, obowiązki oraz potrzebne wsparcie. Trzeci warunek: zakwaterowanie wszystkich razem. 107 osób mieszkało razem w jednym budynku z zespołem na miejscu.
Okej. To trochę jak te SRO, prawda?
To SRO na sterydach. Co by było, gdybyśmy zmienili zachęty, zmienili rzeczy po pozytywnej stronie? To byłyby zachęty do zmiany. Więc tak, możesz tu zamieszkać, ale nie możesz przyprowadzać dealerów i innych, żeby brali dragi, bo będziesz miał kłopoty z sąsiadami. Z czasem zaczynają myśleć o powrocie do pracy. Najbardziej wzruszające było jednak to, gdy zaczynali myśleć o odnowieniu kontaktu ze swoimi dziećmi. Myśli o swoim przyszłym ja są ściśle związane z motywacją do zmiany w kwestii zażywania narkotyków i próby wyjścia z nałogu. Jeśli aresztowani stają przed sędzią bez realnego wyboru, słysząc więzienie albo intensywny, roczny program leczenia, gdzie musisz być czysty.
Jasne.
Tacy ludzie muszą być pilnie i całkowicie oddzieleni od narkotyków oraz sceny ulicznej, by mieć jakąkolwiek szansę na przeżycie i zmianę.
Co zrobił rząd w odpowiedzi na twoje badania, które wydają się rozwiązaniem?
Te badania rozwijały się przez 20 lat. Kilku badaczy, wielu doktorantów dodawało swoje wyniki do puli danych. Zebraliśmy to wszystko i przygotowaliśmy propozycję skalowania, stworzenia efektywnego systemu wsparcia w wielu regionach Kolumbii Brytyjskiej i oceny tego, co robiliśmy. Przedstawiliśmy to rządowi. Nie wiedziałem, składając te rekomendacje, że rząd już zobowiązał się finansowo do ekspansji wspólnego zakwaterowania i dostarczania narkotyków. Bo jestem uczciwy i myślałem, że rozmawiam z ludźmi z zasadami.
Jasne.
Powiedziałem, że dzięki tym informacjom będziemy mogli ocenić usługi publiczne świadczone w latach COVID, kiedy to właśnie rozszerzyliśmy model gromadzenia ludzi. Zaledwie tydzień po przedstawieniu tego wiceministrom dostaliśmy oficjalne pismo od rządu. Zniszczyć wszystkie dane, wyczyścić dyski i...
Wow. 20 lat pracy na marne.
Ogromne zbiory danych obejmujące około ćwierć miliona ludzi,
które skutecznie pomogłyby komukolwiek w tej sytuacji.
Tu w Kolumbii Brytyjskiej rząd mocno zaangażował się w nową granicę farmaceutyków. To jest przyjęcie modelu przepisywania leków, który jest całkowicie oddzielony od jakiegokolwiek planu pomocy w reintegracji społecznej. Dostarczamy tutaj nawet narkotyki z automatu, co rząd opisał jako początek globalnej rewolucji. Wyniki, jak można było się spodziewać, są niestety okropne i dalekie od oczekiwań. Jeśli bezdomnemu, zmagającemu się psychicznie, bezrobotnemu, oddalonemu od rodziny dajesz tylko alternatywne źródło leków i nazywasz to leczeniem, to nie doprowadzi do znaczącej zmiany. Portugalczycy to przerabiali. Zbudowali system przed dekryminalizacją, angażując ludzi przez komisję ds. odwodzenia w solidne wsparcie, wyciągając ich ze środowisk konfliktu i ryzyka. Ich podejście sprawiło, że nie potrzebowali punktu bezpiecznej konsumpcji. Jeśli chodzi głównie o ograniczenie chorób, taki punkt pomaga, ale to w zasadzie wszystko, co oferuje.
A tak wyglądają w środku.
Cześć, przepraszam.
Przepraszam, do kolejki.
Tak. Chcesz tu podejść?
Nie wiem, czy czuję się komfortowo, ale...
Byłeś tu wcześniej?
Nie.
Okej. Jak masz na imię? Jak się nazywasz?
Tyler.
Tyler, wejdź, Tyler.
Okej.
Dobrze.
Możesz zająć kabinę. Pierwszy raz tutaj?
Okej, rozumiem. Nie ma problemu.
Nie wchodź. Są tu inni robiący coś prywatnie.
Okej.
Rozumiesz?
Okej.
Okej? Potem musisz iść.
Okej.
Tyle dostajesz. Myślałam, że wchodzi.
Chce igłę.
Nie, chciał popatrzeć.
Okej.
My tego nie robimy?
Jasne, dzięki.
Ale zapraszamy, zostań i zajmij stolik. Mamy stolik, jeśli ci pasuje.
Okej.
W porządku.
Okej, dziękuję. Okej.
Redukcja szkód jest potężnym i niezbędnym elementem struktury systemu angażowania ludzi. Uznajmy redukcję szkód jako oddolny, interpersonalny sposób pomocy, niezbędną praktykę, ale musi prowadzić do dobrostanu. Powiązano ją z szalonymi rzeczami jak zażywanie narkotyków. To nie uzależnienie. Musimy bronić autonomii cielesnej.
Oczywiście, jasne, rozumiem, co masz na myśli.
Ten rodzaj.
Zamiast środka do celu, stała się celem samym w sobie, tak?
Stała się celem samym w sobie. Ludzie zaczęli tego bronić. Wtedy pojawia się możliwość drapieżnictwa.
Okej.
To wyzysk ekonomiczny.
Opowiedz o tych złych aktorach.
Ale są złymi aktorami tylko wtedy, gdy patrzysz na kapitalizm z krytycznego punktu widzenia, prawda?
Tak. W jakim sensie mówisz?
Cóż, na przykład jeśli prowadzimy globalną firmę farmaceutyczną i widzimy, że w USA są przepisy jak Sunshine Act o płaceniu lekarzom, ale w Kanadzie ich nie ma.
Okej.
Tam jest to całkowicie dobrowolne, nie ma takiego obowiązku raportowania.
Okej.
Gdy ludzie są w kryzysie, musimy przyspieszyć wszystko, co umożliwia ich reintegrację społeczną i ponowne połączenie z życiem, które ma dla nich znaczenie. Obecnie tkwimy w modelu, który po prostu nie działa dobrze. I to nie są tylko dowody naukowe, to są dowody widoczne na co dzień w społecznościach.
Tak. Jasne. Idź na spacer.
Idź się przejść.
Tak.
To ewidentnie nie działa, prawda? Przyznajmy, że popełniliśmy błędy i miejmy odwagę zmienić kierunek.